To skurwysyn. Kurwiel jebany. Powiem się nudzi, kurwa.
Czego?
Wypierdalać. Poczek...
Czego już tak wyzywasz?
Poczekajcie tylko na kurwa bufy pierdolonych enchanterów i adekery, kurwa. Tak wam wpierdolę, że wam się kurwa odechce w ligę grać, skurwysyny pierdolone.
Aż mi zrobił wstęp do odcinku, nie?
<laughs>
Wanna die, yeah. No, I'm not alright, yeah. I might start a riot, yeah. I'm so fucking tired.
Waliber idzie.
Oho.
Not even close, baby.
E? Co to kurwa było?
Opalone flesze.
To jeszcze to jedno, ale dlaczego on W mojego nie dostał?
No na cofa. Jak Brandziok nie cofnie, to możemy w niego wbić.
No. Wtedy od razu ulti, jak ona cofnie. Ultuj.
I think I'm about to steal!
O kurwa. Ale z...
Nie wiem, po chuj to kurwa biłeś.
Ale zjebałem. Ulti za piętnaście sek.
Kurwa. Jakbym trafił, bym zajebał.
Za trzy sekundy ulti.
Bi! Czemu go nie walnąłeś? Tak, bym zabi- tak byśmy obu zabili.
Ale nie chciałem ci zapierdalać. U! Kurwa. Bromanny nie mam.
O kurwa.
Ej, kurwa. Bijecie, bijecie. A nie, mnie bije.
Czemu mnie bije tower?
Ja pierdolę.
Idź ty gdzie, dlaczego ja mam tak dużo H P, kurwa?
A ja właśnie też, kurwa, co, co jest, kurwa, przecież się tower bił. Ja pierdolę, co? Co to się odjebało? Cztery.
Ona? Eclipsa.
Ulti mam, ulti mam. Dobra, już chuj.
Ja w nią. Co ona kurwa?
Ona ulta nie ma.
That's a lot of damage.
Ci wykurwia, debilu. Gdzie jesteś, frajerze? Tam masz farta.
Dawaj go. Dawaj go.
No jednak nie masz farta, frajerze, bo jesteś debilem.
Hello, how are you?
O kurwa! Zajebiesz ją? Kurwa, no jest dwa trzy. Dawaj, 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 dawaj. Zajebiście.
Dzięki. Wejdź w to.
Oh shit. Here we go again.
Wszedł. <laughs> Całego...
Co ty sobie kurwa?
Dzięki za dobicie mi fraga.
Uważaj, bo mnie tam nie ma z tobą.
Prawie, że tylko dobijać fragi potrafię.
Ale kurwa, przeskoczyłem idealnie z tym ultem, kurwa, na tego Wolibera. Uuu. Kurwa, nie chciałem w niego wskoczyć.
Że mnie wyskoczyłeś, to musiałem flesza używać. Flesza, heala.
No po coś go masz, kurwa, chyba, nie? O, coś tu tarczy nie ma. Ty nie szarżuj, bo ja nie mam. Mnie ulti mam.
Czemu T W przenika przez nich, kurwa? Wyłącza sobie towery, towery i chuj.